Czemu warto, żebyś zaczął pić, zaczęła pić kawę z aeropressu? Chodzi o to, że w kawie znajduje się wiele prozdrowotnych substancji, ale znajdują się też substancje, które mają niekorzystny wpływ na nasze zdrowie i jest to kafeol i kafestrol. Są to substancje, które bardzo silnie podnoszą stężenie cholesterolu w naszej krwi i w związku z tym mogą zwiększać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Żeby ten kafeol i kafestrol dostały się do naszego napoju, to potrzeba dwie rzeczy. Po pierwsze długiego kontaktu z wodą, a drugą kwestią jest papierowy filtr. Taki kafeol i kafestrol zostają w takim zwykłym papierowym filtrze, więc jeśli kawa jest filtrowana, to nie ma tego problemu. Aeropress pod tym względem jest super, ponieważ kontakt z wodą nie jest zbyt długi oraz mamy tego typu filtr. Natomiast czy Aeropress to jedyna opcja? Nie, dlatego że jeśli używamy ekspresu, czy to ciśnieniowego, czy przelewowego, to również nie ma tam zbyt dużych ilości w takiej kawie kafeolu i kafestrolu. Natomiast jeśli używamy kawy zalewanej w kubku, albo z French pressa, czy też po turecku, to musimy się liczyć z tym, że ten kafeol i kafestrol pojawią się w większej ilości w tym napoju i będą nam podwyższać stężenie cholesterolu, więc szczególnie jeśli mamy z tym problem, a około sześćdziesiąt procent populacji Polski ma, to powinniśmy taką kawę uważać. A poza tym Ola Mirosław razem z Coffeedeskiem wypuścili swoją kawkę, jest bardzo smaczna, bardzo polecam, dostałem ją od nich w prezencie.